Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Jakie to jest piękne, że rzeczywiście jako osoby bardzo pragniemy być przez innych poznawani. Czasami obnażamy swoją duszę, czasami ujawniamy bardzo wiele prawdy z siebie, bo wiemy, że tylko w ten sposób możemy drugą osobę zdobyć, tylko w ten sposób możemy się z drugą osobą skomunikować. Gdy będziemy opowiadali rzeczy nieważne, rozmawiali o banałach, nigdy nie dojdzie do komunikacji. Prawdziwa komunikacja ma w sobie coś z komunio, z jedności, z wejścia na wspólną ścieżkę, skroczenia razem. I to się dokonać może tylko wtedy, gdy pokażemy prawdę o sobie. Jezus mówi, że zna go w ten sposób tylko Ojciec. Oto wielka komunia. A my mamy szansę wejść na tą samą ścieżkę, co oni, wejść w tę komunię, którą oni mają, przez to, że mu ujawnimy prawdę o sobie. Do zobaczenia jutro.